Uprzejmie informuję wszystkich, że nie zamierzam popełnić samobójstwa w żaden sposób. Nie planuję poślizgnąć się na skórce od banana w żaden sposób. Nie zamierzam zrobić seppuku, harakiri, samobuja w jakikolwiek sposób. Nie zamierzam targnąć się na życie. Nie mam myśli samobójczych. Jestem happy i szczęśliwy i nie planuję się skrzywdzić w jakikolwiek sposób, a będąc już w jakiejś sali monitorowanej, więziennej 24/7, z super ekstra obstawą, bez względu na to, czy to będzie sala pojedyncza, czy z innymi osadzonymi, także nie zamierzam targnąć się na życie. Nie zamierzam do tego użyć skarpetek, sznurówek, paska do spodni, nie wiem co tam jeszcze, ubrania albo prześcieradła, bo słyszałem, że można samobuja przy pomocy prześcieradła zrobić, wieszając się, nie wiem, do sufitu czy na łóżku leżąc, więc nie zamierzam targnąć się na życie. Dziękuję.